Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie Kenę, która została dodana do abonamentu w tym miesiącu. Gierka zdaje się, że prześliczna. Zobaczmy. Przewodnik dusz, cokolwiek to znaczy. No, sobie troszkę jaśniej. Nie mieliśmy okazji na Steam Decku pograć. Niestety, chociaż wiem, że chodziło to całkiem przyjemnie. I zastanawialiśmy się z Dawidem, czy ją nie kupić przypadkiem na PlayStation, a tu taka niespodzianka, proszę, dodano do abonamentu. Tak jak widać, gierka po polsku. I zobaczmy. Fajny klimacik, powiem wam, muzyczka. Okej. Fajny ambient jest, powiem wam, te dźwięki, super. A jakbym poszedł tu? Trochę takie te sterowanie jest, powiem wam, dziwne, takie jak gdyby z opóźnieniem jest obracanie. Jakiś takiego swojego rodzaju tutorial w tej chwili. Co tam zadzędzało. Bardzo wolno się obraca kamera. Trzeba będzie to zmienić. Eee, hmm.
Tryb wydajności. Tryb wierności. Okej. Zobaczcie, i tu cztery K, i tu cztery K, nie? Ciekawe. Co to za czarodziej?
Why have you come?
I sense suffering here, Spirit. Do you need help?
Staramy się uleczyć świat pewnie.
You know nothing of suffering. This is my home, my village.
Oho, pierwszy bosik.
Turn back, spirit guide.
R jeden. Czyli tu nie ma czegoś takiego jak stamina, widzę. No, gierka wygląda bardzo ładnie, powiem wam. Okej. Zapaliliśmy jakiś ołtarz. Tam jest drugi. Dobra. Co? Boss fight? Czy już na spokojnie? Oj, ona fajnie skacze. Okej, czyli będziemy się przemieszczać po mapie, odblokowywać pewne różne lokacje. Gierka wygląda pięknie, powiem wam naprawdę. Cudownie. Do tego ruchu trzeba było się przyzwyczaić, ale ogólnie jest zacnie. Jest bardzo ładnie, kolorowo, no graficznie jest super. Dobra, czyli do tych kamieni takich mamy podchodzić, tak? A, tutaj nic. O.
Te dźwięki, powiem wam, fantastic. Nie za bardzo wiem, co mam podświetlać. Mam jakiegoś koteła. A to co to za ludziki są? Jakieś małe skrzaty.
I saw it here somewhere.
Hmm. Bardzo ładna gra.
Hmm. Where did he go? Mm-hmm.
<laughs> Jak się chowa. <laughs> Świetne. Ale dźwięk, powiem wam, fenomenalnie zrobiony jest. Słuchawki załóżcie sobie do grania koniecznie. To jakieś takie lepsze jak macie.
Hi there.
Mają plecaczki. Patrzcie, zniknęli. Mhm, czyli w ten sposób się zbiera te duszki.
Hi.
<laughs> Urocza ta gra jest, powiem wam.
Aw, it's all right. What happened here, little guy? Hmm.
Czekajcie, był gdzieś, czy coś źle widzę? Nie, tu chyba nie ma nigdzie więcej, co?
Bardzo mały obszar. Potrzeba więcej, tak? No dobra, ale co? Ich tu więcej nie ma? Gdzie oni są pokitrani? Czegoś nie wiem. Nie wiem, czegoś chyba nie wiem w tej grze, powiem wam, bo nie widzę żadnego więcej tutaj tego brzdąca. No nie ma. Nie widzę. Trzeba trzech, tak? Ja no nie wierzę, trzeba było tu stanąć. O, dziwne. Miałem poszukać niby więcej tych zwierzaczków.
There she is! Run!
Idę za wami. Kurczę, no ładna ta gra jest, powiem wam naprawdę. Taka bajkowa, chodzi elegancko. O, mamy większego jakiegoś miśka.
Halo teman baru.
Pluszaka. Trochę mały zasięg ma ten nasz. Tu mamy dwóch. A, czyli ten mały nam pokazuje. Okej, kumam.
Hi, Benny!
I tak was widzę, smyki. Okej. Jest kolejny. Tam byliśmy, nie?
Okej, czyli oni coś tam robią.
Run quick!
Czekajcie, ja sobie zobaczę jeszcze tu, bo tu chyba nie byłem. Tu byliśmy. Potrzebujemy ich pięciu, tak? Dobra. Czyli idziemy tam na górę teraz. Tutaj mamy jakieś dziwne elementy. Od razu muzyka się zmienia. Naprawdę fajnie jest to zrobione. Powiem wam. O, mamy chesta jakiegoś. Mamy następnego Gargamela. Jeszcze jeden. Ależ urocza ta gra jest, powiem wam. Bardzo fajna. Co w tym czeście było? Nie zwróciłem uwagi. Dobra, czyli tutaj nic. Dalej. Potrzebujemy jeszcze jednego małego łobuza. O, tu nie byliśmy chyba, co? Czy byliśmy? Byliśmy tutaj. Tutaj był jeden też. Zejdźmy sobie na dół jeszcze raz. Stąd żeśmy przyszli, to tutaj już nie będzie żadnego. Hmm. Może jak teraz staniemy na tą kółeczko, to może nam się to odpali, te platformy, co?
O, coś piknęło chyba, co? Patrzcie, ale numer, czyli trzeba stanąć na platformę, żeby coś się wydarzyło. Mamy naszego ostatniego ziomeczka. Piękna gierka, powiem wam. Mamy jakiś pierwszy poziom. Teraz możemy... Mhm. Aha, czyli teraz możemy... Dobra, czyli możemy do tego drzewka podejść. Fajnie. Kwadratem, tak? Ale fajnie to wygląda. O, czyli my niszczymy te zrotowienie, czyli te, tego raczka takiego. Dobra, a tu jeszcze na dole coś jest? Czy nie ma? Dobra, tu nie możemy przejść nigdzie, czyli musimy tutaj. Bardzo ładna gra, powiem wam, naprawdę ładnie zrobiona jest i fajnie. Zakładam, że tam nigdzie nie dojdziemy. Mamy tu ziomeczka. Dobra, a gdzie teraz do góry? O, mamy tu następną tą. Oho. Oj.
Kurczę, mylą mi się te przyciski, powiem wam ten atak. Ejej. Jestem przyzwyczajony do używania tych przycisków. I to tak w nieskończoność będzie? Kurde. O. No ile to w nieskończoność będziemy mieć? No i padłem. Nie wiem, o co tu do końca chodzi, bo to chyba coś nie tak jest, powiem wam. Ale to myślę, że już w następnym odcinku sobie zobaczymy. No gierka przecudna. Także na pewno warto, jeżeli macie abonament, to ściągać i grać, bo wygląda super. Na dzisiaj to wszystko. Żegnam się z wami. Do następnego odcinka.